O Boże. Ale ładna, przyjemna pogoda dzisiaj jest. Wziąłem motocykl, pojechałem sobie na jakieś ruinki, znalazłem na internecie. Byłem tutaj kiedyś z tatą. Uff, jest za przyjemnie, żeby tu nie przyjechać. Jakiegoś nagrać vloga i tak dalej i tak dalej. Gorsze jest to, bo ja nie wiem, czy ja mogę tam parkować. Niby jest jakieś miejsce dla parkowania, ale no... Nie wiem, czy mogę. Dobra, zobaczymy, pożyjemy. Będę tak z pół godzinki max. Zwiedzę sobie to chwilkę. Lecę na może następnego spota, albo zobaczę, bo jest naprawdę dzisiaj fajna pogoda, zatankowałem na pełny bak. I co? Można jeździć. Muszę znaleźć sobie jakieś... Oj, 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 co to jedzie? Ale ładnie, nie powiem. Eee, muszę znaleźć jakieś wejście tutaj. Kask sobie zostawię, nikt mi nie ukradnie. Miejsce prywatne, można powiedzieć, takie do zwiedzania. Więc a, może jakoś tutaj się wdziabię. Mam buty motocyklowe i to jest właśnie najgorsze, że one są wysokie, grube. <clears throat> Albo nie, mam jeden lepszy pomysł. W tym sobie miniaturkę zrobię. W tym, w tych drzwiach tu, albo w tych drzwiach tu, chyba że mm, statywu nie wziąłem, to jest najgorsze. No bo tak, chcę ładne zdjęcie, tam jest ładne jeziorko, a tutaj jest fajne wejście. No i nie wiem, nie no, chyba tu, tu będzie o wiele lepiej, tak, tak mi się wydaje, no. No to tyle tego dobrego, teraz trzeba tylko założyć słuchawki, założyć chustę i lecimy dalej. Chustę, no kominiarę. Wszystko mam, mam słuchawki, mam, o, chmury się zbierają, super. Naprawdę przyjemnie. Mm. O. O Boże, ale przyjemnie. Na kamyczkach usiąść. Zaraz zobaczymy, ludzie sobie łowią ryby. No spokojnie.
Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Dobra, lecę na następnego spota, zobaczymy, gdzie mnie w ogóle poniesie. Boże, oby nie schodziło się tam tak jak tutaj, bo tu jest naprawdę ślisko. Aha. Bez komentarza, tu są schodki, a tu ja schodziłem. O tak, tu są schody, tu ja schodziłem. W sumie na odwrót, no ale rozumiecie sami, o co chodzi. Tak ładnie tutaj jest. Ludzie, Ludzie, jechałem pod taką chatkę jakiegoś tam znanego norweskiego czegoś tam kogoś. Jadę, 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 wszystko ładnie. Dwóch motocyklistów, oczywiście L W G. I słuchajcie ludzie, poszli na koło, nie wiem, siedemdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę. Tak, to było super. Ja już chcę mieć tu, tutaj tą, tą, tą kamerkę, żeby wam nagrywać takie rzeczy właśnie. A, już niedługo ludzie, niedługo. I będę nagrywał. Na nowy sezon będą odcinki. Teraz oni coś tu remontują, coś jakiś olej widzę, że e, biorą tak jakby z powrotem. Ludzie sobie siedzą na dole. Ale tu jest pięknie, dosłownie. Patrzcie tu. Tysiące mrówek, <laughs> mrowisko, żeby tylko na mnie nic nie weszło. Najgorszy będzie powrót, bo tam jest wielka kałuża, mokro i... <laughs> No, zobaczcie w sumie po moich oponach, jak to wygląda. Ja go myłem wczoraj. Dosłownie. No, wczoraj, przedwczoraj. Jeszcze tu przód jest ok, ale tutaj to już jest katorga. O, ostatni spot na dzisiaj. Zaraz do domu wracam. O, fajnie, bo przyjechałem koło motocyklistów na jedynce do odciny. Nic się mi nie stało, nic się mi nie stało, tylko się śmiali. Bo ja myślałem, że jadę na dwójce, a jechałem na jedynce osiemdziesiąt i było tylko takie... Ej, motocykl. A, motocykl przejechał. Mam nadzieję, że widzieliście. A, co? Powrót do domu, jeszcze na Oslo. Ale już bym chciał mieć to na, tu na twarz, ale przyjemnie. Ostatni spot tutaj wam pokażę i... O, no i lecę. Lecę do domu. Niestety taka piękna pogoda, a trzeba jechać.
And I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
L W G!